Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert. Szanowni Państwo, otrzymałem odpowiedź z Prokuratury Krajowej na moje zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa. To znaczy zawiadomienie chyba jeszcze jest w toku, ale na normalny wniosek, że skoro zawiadamiam na, o przestępstwie, którą, które miała popełnić prokurator, między innymi prokurator Prokuratury Regionalnej w Lublinie, to chyba ta prokuratura powinna być wyłączona z tych wszystkich czynności. I otrzymałem takie, taką właśnie odpowiedź, bo to znaczy mój pan mecenas, tak, do pana mecenasa to jest do mnie kierowane. Prokuratura Krajowa, Departament do Spraw Przestępczości Gospodarczej i tak dalej, i tak dalej. Pan adwokat Marcin Pietrowski, Kancelaria Adwokacka i tak gdzie. Uprzejmie informuję, że nie został uwzględniony skierowany przez pana pro-, do prokuratora krajowego e, zawarty w piśmie siódmego maja dwudziestego piątego roku wniosek o zmianę Prokuratury Regionalnej w Lublinie jako jednostki właściwej do prowadzenia postępowania zarejestrowanego pod sygnaturą akt R P dwa D S siedemnaście na dwa dziewiętnaście. To jest kilka, ty, ty, kilka słów bez, szanowni państwo, jakiegokolwiek wyjaśnienia e, dlaczego, a wniosek brzmiał w sposób następujący. E, bo wcześniej wysłaliśmy zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa i dwudziestego siódmego maja pan mecenas Pietrowski napisał tak. Dotyczy zawiadomienia o popełnieniu przestępstwa przez funkcjonariuszy publicznych, prokuratorów i funkcjonariuszy służb specjalnych, złamania fundamentalnych zasad prawa do obrony. Adam Bodnar, minister sprawiedliwości, prokurator generalny, Ministerstwo Sprawiedliwości. Kolej Ujazdowski, no oczywiście, szanowny panie ministrze. To było, to poprzedziło właśnie tę odpowiedź, że wniosek nie został uwzględniony. Czyli dalej ma się mną zajmować Lublin. I słuchajcie, co, co tutaj w tym wniosku pisaliśmy. Działając w imieniu mojego mocodawcy, pana Tomasza Szwejgierta, pełnomocnictwo przy dokumencie zawiadomienia z dnia siódmego maja dwudziestego piątego roku, którego kopię wraz z załącznikami przykładam. Uprzejmie wskazuję, co następuje. W wspomnianym wyżej piśmie, reprezentując mojego mandanta, złożyłem do Prokuratury Krajowej zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstw przez wskazane w nim osoby. Zawiadomienie zostało skierowane do Prokuratury Krajowej z uwagi na wagę sprawy, w tym w szczególności dotyczy ono funkcjonariuszy publicznych, prokuratorów i funkcjonariuszy służb specjalnych, a także złamania fundamentalnych zasad prawa do obrony.
a w zasadzie ich pozbawienia w skali nieznanej dotychczas w polskim prawie karnym. Nadmieniam, iż w sprawie mojego mocodawcy, któremu przysługuje status pokrzywdzonego, prowadzone jest śledztwo w Prokuraturze Krajowej o sygnaturze sto jeden na dwadzieścia trzy D S jeden dwadzieścia cztery doty-, dotyczące inwigilacji oprogramowaniem Pegasus. Z niewiadomych przyczyn panu Tomaszowi Szwejgiertowi okoliczności przywołane w zad-, w zawiadomieniu z siódmego maja dwudziestego piątego roku zostało zade-, zade-, zadekretowane, przepraszam, do zespołu śledczego numer trzy Prokuratury Krajowej. Czyli do tego śledztwa do Pegasusa zadekretowano przeciwko funkcjonariuszom. Sobie tutaj to oni wzięli. Okoliczności zawarte bowiem w treści zawiadomienia nie dotyczą bezpośrednio tego śledztwa. To jest zupełnie co innego. Następnie pismem z dnia dwudziestego maja dwudziestego piątego roku pan Tomasz Szwejgiert został poinformowany, że sprawą zawiadomienia z siódmego maja winna zająć się prokuratura rejonowa Lublin Północ, czyli zawiadamiam na prokuraturę regionalną i prokuratorów, funkcjonariuszy służb specjalnych, Wąsika, Kamińskiego i robi to prokuratura ta, która popełniła, po, prokuratura, która jest podległa prokuraturze, która wobec mnie e, popełniła przestępstwo. Mając na uwadze powyższe, z uwagi na wagę podniesionych w zawiadomieniu okoliczności oraz przywoływanych w tym piśmie faktów, mój mocodawca wyraża zaniepokojenie przekazaniem sprawy do merytorycznego rozpoznania wspomnianej prokuraturze rejonowej. Zauważyć bowiem należy, że zawiadomienie obejmuje między innymi osoby reprezentujące prokuraturę regionalną w Lublinie i prokuratorów tej jednostki, a zatem o ewentualnym dopuszczeniu się przez te osoby czynów zabronionych mieliby de facto orzekać prokuratorzy jednostki podległej. Osobną kwestią jest, czy sprawa ta winna być rozpoznana przez jednostkę rejonową prokuratury, a nie prokuraturę wyższego rzędu. Nadto w zawiadomieniu zawarto również wniosek o rozważenie możliwości zmiany prokuratury regionalnej w Lublinie od prowadzenia wyżej w zawiadomieniu sprawy P R dwa D S i tak dalej, i tak dalej, w której pan Tomasz Szwejgiert jest stroną, a to wniosek, który nie został w ogóle w ocenie mojego mandanta poddany analizie przez zespół śledczy numer trzy Prokuratury Krajowej. W tym stanie rzeczy zwracam się z prośbą do pana ministra i prokuratora generalnego o poddanie analizie załączonego zawiadomienia i ewentualną weryfikację prawidłowości podjętych działań, w związku z, z których sprawą zawiadomiono z dnia siódmego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku ma zajmować się prokuratura rejonowa Lublin Północ w Lublinie. Tak pod kątem właściwości rzeczowej i miejscowej oraz uniknięcia ewentualnych zarzutów o brak niezależności i bezstronności tej jednostki.
W tym samym piśmie proszę o rozważenie zawartego w zawiadomieniu wniosku odnośnie dalszego prowadzenia sprawy przez prokuraturę regionalną w Lublinie. Prosimy, żebyśmy już no, mieli możliwość po prostu wyjść spoza Lublina. Jak widzicie Państwo, takiej szansy nam nikt nie daje. Natomiast po, po tym, kiedy wydaliśmy książkę, w książce szereg dowodów na to, że moja adwokatka współpracowała z C B A, została przekupiona przez C B A, otrzymywała od nich bardzo poważną gratyfikację i o tym wiedziała prokurator, która podjęła śledztwo przeciwko mnie. Śledztwo przeciwko mnie podjęła wtedy, kiedy ja złożyłem zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa przez funkcjonariuszy C B A. No to było dwa tygodnie później. Było w dwa tysiące dziewiętnastym roku. I wiecie Państwo, okazuje się, że na sprawie aresztowej występowała moja y, adwokatka, y, broniąc mnie rzekomo, y, doprowadzając do tego, że nie zostały zabezpieczone dowody z monitoringu, kiedy mnie pobito, kiedy mnie dręczono, kiedy e, wyzywano mnie od Żydów, mówiono, że niedaleko jest Majdanek, kiedy policja sama nie chciała mnie przyjąć trzy razy do izby zatrzymań policji, bo byłem w takim stanie. Kiedy mnie zwleczono z noszy w Warszawie w sytuacji, kiedy lekarze twierdzili, że powinienem być w szpitalu i leżeć. Szereg przestępstw, kiedy osadzono mnie w więzieniu na jedena-, w areszcie na jedenaście miesięcy bez kontaktu z najbliższymi. Dano mi kontakt i odpowiedziano mi, że to nieprawda, że nie miałem kontaktów. Dano mi kontakt z tą panią mecenas, która była zawerbowana przez C B A i która nagrywała moją rodzinę. Rozumiecie Państwo, to jest jakiś kuriozum. I oni tę sprawę dali do prowadzenia prokuraturze rejonowej, podległej tej prokuraturze regionalnej, która, którzy, której prokuratorzy dokonali tych przestępstw wobec mnie. No, szanowni Państwo, zgoda na to, żeby przed sądem odbywał się cyrk, bo tego inaczej nie można określić, że występuje adwokatka, która jest Zeznaje przeciwko mnie, bierze pieniądze od C B A, ostatnią transzę, czy wtedy transzę czterdzieści dziewięć tysięcy za to, że udało się mnie wsadzić do więzienia. Występuje, odgrywa cyrk przed sądem, e, później przychodzi też do mnie do więzienia, usiłuje nakręcać moje bliskie osoby e, po to, żeby pomawiały mecenasa Giertycha. Jakieś, jakieś, jakieś żarty, prawda? E, I pan profesor Bodnar, który otrzymał, czy ludzie w jego imieniu, pan prokurator delegowany w tym, w tym, w tym piśmie pisze, że nie, oni nie, nawet nie uzasadnili dlaczego, tylko mówią, że dalej się musi mną zajmować ta prokuratura. Ta prokuratura, po tym, kiedy przedstawiłem mi te dowody, dowody na to, że Maciej Wąsik bezpośrednio rozmawiał z tą moją panią mecenas, miał z nią szereg kontaktów i, no i szczuli na mnie, prawda? I później dzwonił do pani prokurator Anny Siwiec. To nie ma dla nich na razie żadnego znaczenia. Dali sprawę tej prokuraturze rejonowej do e, zbadania. A mnie za karę, że wyrwałem te informacje o tym e, dokładnie z sygnaturami, z e, czasem rozmów pani mecenas z e, Wąsikiem i panią prokurator później. E, za to prokuratura ta, ci moi oprawcy doszli do wniosku, że muszą mi rozszerzyć zarzuty po siedmiu latach. Wiecie, to naprawdę są żarty, bo przynajmniej e, powinienem mieć możliwość, żeby moją sprawę rozpatrywała jakaś niezależna prokuratura, a nie ludzie działali we własnej sprawie. Wiecie, pan prokurator Bodnar był ostatnio w sądzie i chyba widział, co to jest, jeżeli ci ludzie działają we własnej sprawie. Widział tę Izbę Spraw Nadzwyczajnych, Izbę Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych, która no po prostu działała we własnym interesie. I co innego tutaj się dzieje? Nic. No jest to, że tak jak Państwu czytałem, wystarczyły cztery zdania pana prokuratora Szmyta, tak się nazywa, delegowanego do Prokuratury Krajowej, który mówi, że ten wniosek nie został uwzględniony. Czyli mną dalej mają zajmować się najpierw oprawców, mają skontrolować ich podwładni, a oprawcy mają dalej się mną zajmować Wiecie, no moim zdaniem to ja bym to określił jako zemsta Bodnara. No bo my często mówimy o tym, że pan prokurator Bodnar, pan prokurator Korneluk powinien odejść, bo to są razem z panem Siemoniakiem osoby odpowiedzialne za tą klęskę wyborczą między innymi. No, także chciałem, żebyście Państwo o tym wiedzieli. Natomiast poszedł już do Sejmu wniosek o zdjęcie immunitetu pana Siemoniaka. Do sądu cywilnego poszedł wniosek w sprawie cywilnej przeciwko panu Siemoniakowi. Także teraz czekamy dalej. Dziękuję Państwu za uwagę i przepraszam, że znowu zajmuję Was moją osobą. Do widzenia Państwu.